Cieszę się, że tu jesteś, bo mam Ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. Jeśli prowadzisz salon beauty, to pewnie wiesz, że największa liczba potencjalnych klientów ucieka Ci na samym początku. Właśnie wtedy, kiedy dostajesz mnóstwo pytań przez Messenger, Instagram czy telefon, najczęściej o cenę. Kiedy próbujesz ponownie zaczepić te osoby, najczęściej nie odpowiadają, nie odbierają telefonu, a w najlepszym wypadku mówią, że dadzą znać lub się zastanowią. Zniechęcona odpuszczasz, to zrozumiałe, w końcu nie chcesz być natrętem. Zdradzę Ci teraz jedną bardzo ważną rzecz. Badania prowadzone przez największe firmy szkoleniowe na świecie mówią, że to tutaj ucieka Ci największa liczba potencjalnych klientów, bo największą skuteczność możesz osiągnąć pomiędzy trzecim a czwartym kontaktem z klientem. Aby skutecznie, ale nie nachalnie do nich dotrzeć, musisz umieć poprowadzić skuteczną rozmowę sprzedażową opartą na konkretnym schemacie zadawania pytań, badania potrzeb i testowania ich gotowości do zakupu. Ponieważ właśnie od tego zależy, czy będziesz mieć więcej klientów, przyjdź koniecznie na webinar, na którym pokażę Ci konkretne schematy na to, jak rozmawiać, aby umawiać nawet 80% wizyt dzięki skutecznym rozmowom przez Messenger, wiadomości prywatne i telefon. Jak zaciekawić klientkę już w ciągu pierwszych 5 sekund, rozpocząć i poprowadzić rozmowę, aby wzbudzić jej zaufanie i zbudować Twój autorytet. Jak robić skuteczny follow-up, czyli jak wracać do klienta, który się zastanawia. Co mówić, kiedy słyszysz, że Twoja klientka nie ma czasu, kiedy cena jest za wysoka i tak dalej. No i jak kończyć rozmowę, aby 8 na 10 z nich kończyło się wizytą w Twoim salonie. Nie przegap tego wydarzenia, sprawdź najbliższy termin, a ja czekam na Ciebie z masą wiedzy na tym webinarze. Do zobaczenia.